Muszę pomalować dach. Wow, co to jest? O, zaraz spadnę. Barbie, wszystko w porządku. To są panele słoneczne, więc mój dom zawsze będzie miał zasilanie. Przymocuję antenę na górze, żeby być w kontakcie z centralą naukową. Przymocujemy ją tutaj. Teraz mogę odbierać sygnały, których potrzebuję. Połączenie jest nawiązywane. Wszystko działa. Proszę, Barbie. Co? O, <laughs> dzięki robocie. O, to takie miłe. Dziękuję. Muszę tu powiesić tę lampkę. O tak, idealnie. Okej. Im więcej światła, tym lepiej. Teraz muszę zainstalować kamerę. Hmm, coś jest nie tak. Kamera nie działa. Musimy przełączyć na tryb elektryczny. Naprawimy to. Właśnie tak. I już działa. Ha, ha, ha. Hej. Wow. Ale fajnie. Muszę powiesić na drzwiach znak z moim imieniem. Gotowe. Tutaj położymy dywan, a tutaj pnącza kwiatów. Mój ganek wygląda fantastycznie, ale mi się podoba. Jest taki uroczy.
Wow.
Idealny. Ale super. Dzięki, robot. Też masz fajny domek. Dodajmy więcej kwiatów. Każda dziewczyna lubi kwiaty. I ja lubię różowe. Postawimy kilka kwietników tutaj i tutaj. Teraz położymy różowy dywan. Jest taki mięciutki. A tu będzie stał flaming. To taki niezwykły ptak. Barbie udekorowała trawnik. Wygląda pięknie. Też chcę to zrobić. Od czego mam zacząć? Już wiem. Muszę stworzyć park wokół mojego domu. Dodać projekcję roślin i drapaczy chmur. O, robi się tu przytulnie. I jest nawet ptak. Mam prawdziwe miasto na podwórku. Wow, robocie, zadziwiasz mnie. To jest niesamowite. Naprawdę, starałem się. Masz, to jest holograficzny kwiat dla ciebie. Słyszałem, że lubisz kwiaty, Barbie. Tak, dziękuję. To takie słodkie. Nigdy nie dostałam takiego prezentu. Jesteś najlepszym sąsiadem, robocie. A ty jesteś najlepszą sąsiadką, Barbie.
Czas udekorować wnętrze domu. Jest tyle do zrobienia. Od czego by tu zacząć? Hmm, najpierw podłoga. Potrzebujemy miękkiej podłogi. Ułożę tu kolorowe, miękkie puzzle. Świetnie. Tak lepiej. Czas na przekąskę. Mam tu trochę gumy i mogę nadmuchać balony. O, wiem! Będą naprawdę świetną dekoracją. Zrobimy łuk z balonów. Świetnie! A teraz przejdźmy do malowania. Wyglądam tu tak ładnie. I neony. Powieszę je tutaj. Tutaj postawimy pufę. Potrzebuję też stołu. Mogę na nim postawić swój zestaw do herbaty. O właśnie, czas na herbatę. Och, jak miło. Jest tak przyjemnie. Mmm, jaka pyszna. Mój dom jest pusty w środku. O, o, pada mi bateria. Czas na doładowanie. Potrzebuję odpowiedniej stacji ładowania w domu. Muszę się szybko podłączyć do ładowania, zanim się wyłączę. Prawie gotowe. O tak. O, czuję, jak energia rozchodzi się w moim mechanicznym ciele. Idealnie. Pełne naładowanie. Teraz możemy udekorować pokój. Położymy tu dywan dla mojego psa. Teraz trzeba go tylko stworzyć. Asystencie domowy, stwórz mi psa. Wspaniale. Jest gotowy. Ale z ciebie grzeczny piesek. Nazwę cię Robi. Teraz, asystencie, zrób gwiaździste niebo na suficie. Tak. Bardzo tęsknię za kosmosem. Ale Ziemia jest moim nowym domem. Robi, tu jest wspaniale. Potrzebuję piekarnika do jedzenia. Mam tu pizzę. Na razie jest malutka, ale wystarczy podgrzać ją w mikrofalówce. To mój ulubiony posiłek. Spójrz, Robi. Jest prawie gotowa. Trzeba ją tylko podgrzać. Zaraz zrobi się dziesięć razy większa. Gotowa. Zobaczmy. Tak, to idealna pizza. Ojej, ciągle zapominam, że nie mam ust. Powinniśmy zaprosić sąsiadkę Barbie, żeby wpadła. Co?
Jak się tu znalazłam? Barbie, to dla ciebie. Czy to pizza? Wygląda przepysznie. Wow! Ale dobra. Dziękuję, robocie. Mm, naprawdę pyszna. O rany, masz nawet psa. To takie słodkie. Ale tu przytulnie. Dziękuję za zaproszenie e, i teleportację. Chodźmy na spacer. Robi, ty też. Musisz wyjść na świeże powietrze. Super. Barbie, mój Robi zna komendy. Robi, pokaż mi serce. Wow, on naprawdę to zrobił. Ale uroczy. Robi, umiesz tańczyć? Potrafi. Ale super z ciebie pies. Zagrajmy w piłkę. Rzucam piłkę, a ty przynosisz z powrotem. Aport. Ale super. Hmm. Zaraz, gdzie jest Robi? Co? Nawet Robi to potrafi. Wow, nieźle. Tak, Robi, świetnie ci poszło. Dobry piesek. Wow, co za ogromna wieża Coca-Coli. Melissa, nie wiem jakim cudem wypijesz to sama. A Judy? Och, to tylko kilka różnych butelek coli, ale są takie wyjątkowe.
Wow.
Tak, to wygląda imponująco, a ja mam dziurawy kubek coli. Ech, niech będzie. Melissa jest super bogata, Judy jest po prostu bogata, a Vivian jest biedna, więc przywykła do takich rzeczy. Potrzebuję taśmy klejącej. Tak, jest okej. Zakleiłam dno. Już nie cieknie. O nie! O, nowa dziura. Co za koszmar. To jest mega śmieszne. Vivian, co wymyśliłaś? Zakleję taśmą cały kubek, żeby już nigdzie nie przeciekał. O, co? Nie ma już coli? O rany, nieźle. Cieszę się, że mam tu takie fajne butelki. Mmm, ta jest taka smaczna. Ale pycha. Super, jestem cała w Skittlesach. Mmm, są takie dobre. Mogę jeść Skittlesy bez końca. Ja też chcę. Judy, dasz trochę? Nie ma mowy. Patrzcie na tą butelkę, jest świetna. Ciekawe jak smakuje. Wow, ekstra. O rany, stałam się motocyklistą. Ej, kochaniutka.
Fu, nawet na mnie nie patrz. Dobra, spróbuję następnej coli. Mmm, wygląda świetnie. O, rety! Zmieniłam się w Drakulę! <laughs> Ho, ho, ho. Vivien, nie bój się mnie. Melissa, co ty wyprawiasz? Nie wypiję waszej krwi, dziewczyny. No co wy? Potrzebuję kolejnej coli. Ojej, teraz czuję się tak lekko. To takie dziwne. Wow, jestem chmurą. W takim razie teraz moja kolej. Lokaju, weź jej ostatnią kolę i potrząśnij nią. Tak jest. Znalazłem tęczową kolę. Trzeba ją wstrząsnąć. Gotowe. Idę stąd. O, mam jeszcze jedną. Spróbujmy. O, wylała się na mnie. Zrobiłam się taka kolorowa. I jak mam to zmyć? Oj, dobra, Judy. Jesteś taka śmieszna. Spróbujmy teraz mojej coli. Ojej, eh, nie powinnam była tego robić. A! Wow, jesteście całe w coli. Melissa, to wszystko twoja wina. Ech, dobrze, że mam chociaż jedną. Mm, pycha. Wow, Vivien ma piękną, ultra drogą pizzę. Super. A pozostałe dziewczyny? Pizza Judy, zobaczmy. Jest obrzydliwie tania. Jest okropna. A pizza Melisy? Sprawdźmy. Mmm, pachnie jak droga pizza. Zacznijmy od Vivien. Otwórz pudełko. Ciekawe, jak wygląda ultra droga pizza. Jest wspaniała! Pudełko w środku jest błyszczące, a pizza wygląda na wyjątkową. Spróbujmy. E, nie mogę jej ugryźć. O co chodzi? Ojej, najwyraźniej mega droga pizza jest plastikowa. Co, tak po prostu ją wyrzucisz? Nie! Pizza! Nie możesz jej tak wyrzucić! Złapię ją. Uf, uratowałam ją. Nic jej nie jest. Dobra, skoro ty jej nie chcesz, to ja ją zatrzymam. Schowam ją do torebki. Świetnie. Dobra, pora spróbować tej okropnej, taniej pizzy. Fu, mam nadzieję, że się nie otruję. Spróbujmy. Nie mogę jej ugryźć. Fuj. Nie będę jej jeść. To może ja? Nie ma mowy, ani mi się waż. Judy, zjedz to. O, Judy ma pewien pomysł. Postanowiła trochę przerobić pizzę, żeby była ładniejsza. Wyprostuję ją i doda trochę brokatu. Tak. Dobra, Judy, jak ci smakuje ta pizza?
Fu, jest obrzydliwa. Niedobra. Ech, chociaż nie, jest pyszna. O rany, ta pizza jest okropna, ale najważniejsze to nie dać tego po sobie poznać. Och, mm, o, to było takie dobre. Melisa, twoja kolej. Bez komentarza, Judy, jesteś dziwna. Teraz moja kolej. Zobaczmy. Wow, to nie pizza, to słodka, słodka chmurka. Ojej, ale gorąca. Lokaju, potrzebuję twojej pomocy. Moja pizza jest za gorąca. Ostudź ją, a potem mi ją podaj. Oczywiście już się robi. Lokaj Melisy jest gotowy spełnić każdą jej prośbę bez pytania. Spokojnie schłodzi jej zbyt gorącą pizzę. Ojej, lokaju, naprawdę nie powinieneś tego jeść. Jak śmiesz jeść moją pizzę? Oddawaj! O rany, i tu zaczyna się zażarta walka o kawałek pizzy. Melisa upadła, wszystko w porządku. Lokaju, lepiej uciekaj i znajdź sobie nową pracę. Mmm, spróbujmy jej pizzy. Ale dobra, pycha. Wow, Judy, jakie ogromne Oreo. Nigdy nie widziałam aż tyle nadzienia. Vivien, a ty co masz? Zobaczmy. Wow, ale super, to cały deser Oreo. Wygląda pysznie. Czekajcie, Melisa musi mieć w takim razie coś mega taniego. O nie, to tylko jedno Oreo i żadnych dodatków. Dobra, mam nadzieję, że to żart. Będę potrzebować pomocy kucharza. Widzicie to Oreo? Brakuje mu kremu. Okej, wzywam kucharza. Patrz na to, to okropne, zrób coś z tym. Oczywiście, pani Meliso, zrobię wspaniały, pyszny krem. Skoro Melisa jest zajęta, to mogę spróbować swojego deseru. Zacznijmy od pysznej dekoracji. Mmm, użyję łyżeczki. Ale pyszne. To jest takie dobre. Chcę więcej. Nie mogę przestać. O tak, wspaniale. Mmm, jakie smaczne. Prawie skończyłam. Tak. Ej, co jest? O, wiem co zrobię. Mój deser jeszcze się nie skończył. Zjem wszystko do ostatniej kropelki. Mmm, to był genialny pomysł. I skończyłam. Fu, kto tak robi? Tylko biedni. Kucharzu, co z moim kremem? Wow, jest taki ładny. Bardzo chcę go spróbować. Ale jak najlepiej go zjeść?
O, wiem. O tak. To naprawdę fajny sposób. To jest zdecydowanie bardzo, bardzo dobre. Melisa, twoje biedne Oreo stało się luksusowe. Tylko ktoś super bogaty mógł zrobić coś takiego. Melisa zjadła już wszystko, więc przyszła kolej na Judy. Spróbuj swojego ciasta Oreo. Do dzieła. O, to jest obłędnie pyszne. Dobra, teraz ukroję kawałek mojego ciasta i spróbuję. Mmm, ale pycha. Wow, dziewczyny chyba ci zazdroszczą. Ale Judy chyba nie chce się z nikim dzielić. Tak, Judy raczej nikogo nie poczęstuje. Jest zajęta swoim ciastem. O rany, jestem cała w Oreo. To okropne. Muszę się przebrać. Chwileczkę, zabieram ciasto ze sobą. Nie zostawię go z wami.